A takie Evo dziewięć to nie wiem, to stary kapeć w ogóle jest, nie? I ja taki silnik, jak dla kogoś buduję, to udzielam gwarancji. To jest jakby, wiesz, gość, który cię dzwoni, ci popędza albo i części, które tutaj są zapakowane, to są części gdzieś mniej więcej za siedemdziesiąt tysięcy złotych. Jak euro przekraczało piątkę, to to był silnik za milion. Ty zobacz, to dzwoni. Że ja wiem, że pan mnie oszukał i pan remontu nie zrobi. Ja kurwa, wtedy jeszcze miałem włosy, to mi się jeżyły. Dają temu rzeczoznawcy, rzeczoznawca to przegląda. No i poskładałem sobie cały weekend. Składamy silniczek. Nudna praca, bo to nie jest silniczek dla mnie. Problem jest taki, że kurde, jak składam silnik dla siebie, to mnie to zajebiście interesuje i wtedy mi się to fajnie składa. Jak składam silnik, który z założenia nie jest dla mnie, to tak, no ja go będę upalał, to nudne to jest trochę, nie? No ale jak się podjąłem, to robię. Ale kurde, komercyjne prace to nie jest coś, w czym się dobrze czuję, nie? Bo to jest tak, że jak masz klienta w takiej pracy, wiesz, usługowej, to ten twój klient staje się twoim szefem po prostu, nie? To jest jakby, wiesz, gość, który cię dzwoni, cię popędza albo, albo coś mu się podoba, albo nie podoba i to człowiek musi zdzierżyć wszystko, wiesz, to jest jakby trudne. A ja się nie nadaję do tego, żeby mieć nad sobą szefa.
Zośka! Ja zaraz kogoś z tej roboty, no. Kto podał ciepłą wódkę?
Pan prezes lubi ciepłą.
Od dzisiaj nie lubię!
Po prostu, nie? Jedynym szefem, jakiego, z jakim jestem w stanie się pogodzić i, i, i jakby, wiesz, przyjąć uległą pozycję, to jest moja żona. Bo ja jestem oczywiście pracownikiem mojej żony. I potem, kurwa, przywieź to, zawieź tamto, zrób to, zrób tamto. No to okej. Ale tak z zewnątrz to słabo, stary. Także obym nie musiał więcej w życiu takich desperackich kroków podejmować i zajmować się komercyjną naprawą. No ale jak już robię, to robię i słuchaj, poza tym, że nie jest to dla mnie za ciekawe, bo nie będę na nim jeździł, to ogólnie jest ciekawe, bo silnik jest w ciekawej specyfikacji. Mogę ci opowiedzieć. Chcesz wiedzieć?
No to pewnie.
Dobra.
Wiesz, od czego może powiedz ten silnik, bo chyba
No od Lancera Evo dziesięć, ja się nie zajmuję innymi silnikami niż Lancera Evo dziesięć. Także
Evo dziewiątki nie umiałbyś złożyć?
no jakby trzeba było, to bym umiał, nie? Ale jeszcze byłoby mi nudniej niż przy Evo dziesięć. Tylko się naskładałem trochę silników i po prostu, wiesz, to jest na ileś tam przyjemne jednak mimo wszystko. A takie Evo dziewięć to nie wiem, to stary kapeć w ogóle jest, nie? Trzeba się kupić części do tego w ogóle? Bo do tego wyjdzie kupić wszystko nowe, nie? Dzwonisz, halo i jest.
To co, schabik czy polędwiczka?
Nie, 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 nie. Nie ma pan linki?
Jakiej linki?
Od sprzęgła do syrenki.
O Jezu. A mam, jest, jest.
No.
Proszę. Proszę bardzo.
Ile jestem winien?
Nie ma o czym mówić.
Jest w ogóle poskładany na samych nowych częściach. To słuchaj, to jest silnik, który Ma założone części, które myślę, że spokojnie z tych dwóch litrów wytrzymałyby gdzieś granicę ośmiuset koni, tak żeby to długo jeździło. Natomiast, ponieważ ten silnik będzie używał nie ja, tylko wiesz, ktoś inny, ja taki silnik, jak dla kogoś buduję, to udzielam gwarancji. W ogóle nie wiem, czy jeszcze jest ktoś takim matołem jak ja, żeby na silnik do motorsportu udzielać gwarancji, ale ja udzielam, więc stosując takie części, które są powiedzmy, no tak jak mówię, myślę, że osiemset koni to jest w ogóle na luzie, to gwarancję daje tylko do sześciuset. To jest taki, wiesz, margines bezpieczeństwa, chociaż i tak pewnie bardziej zaszkodzić by mogło temu silnikowi, słuchaj, zupełnie inne rzeczy niż tam trochę mocy w tą czy w tamtą. Co jest najważniejsze przy składaniu takiego silnika, to słuchaj, najważniejszy jest strój. Koniecznie kroksy. W ogóle bez kroksów to nie. Kiedyś przyszedłem tu, słuchaj, w butach roboczych to w ogóle mi nie szło, nie? No dobra, ale sam silnik. Sam silnik jest, słuchaj, o tyle ciekawy, że tak, żeby nie było, że strzelam zupełnie z to części wszystkie do tego silnika, to tak nawet bez robocizny może, siedemdziesiąt tysięcy. Cztery cylindry, jeden Lancer i części, które tutaj są zapakowane, to są części gdzieś mniej więcej za siedemdziesiąt tysięcy złotych. I jakby się komuś wydawało, że silnik do Evo dziesięć za siedemdziesiąt tysięcy to Boże, jaki drogi, to tylko dodam, że silniki do samochodów typu, nie wiem, tam R pięć albo kiedyś od Wicika słyszałem na, na Rallycrossie, gdzieś tam kiedyś rozmawialiśmy, to on tam miał w tym swoim Fordzie jakiś silnik chyba Coswortha, pamiętam, stary sto pięćdziesiąt tysięcy euro, czy dwieście tysięcy euro. No i słuchaj, ja tak sobie myślę, że jak wiesz, można sobie kupić silnik do, jakby nie patrzeć, nie? Forda Focusa, no to tak wiesz, Ford Fiesta, to tamto, takie dziwne auta w ogóle, śmieszne. Można sobie kupić silnik za dwieście tysięcy euro, to silnik za siedemdziesiąt tysięcy złotych po prostu mi się wydaje tani, nie? I na to przychodzi Michał i mówi, k***a, ja kupuję słupek na Allegro za tysiąc złotych, chlest tam czterysta pięćdziesiąt koni. Mówi, nawet nie zaglądam, nawet oleju nie wymieniam. Tak jak przyjechał z Allegro, tak jeździ, jak mówi, to taniej niż olej wymieniać, to jest wymienić silnik, nie? K***a gra. Także słuchaj, zawsze można się zapędzić w kozi róg. Ja na szczęście się dopędziłem tylko do tego poziomu, ale są tacy, którzy się dopędzili do poziomu dwieście tysięcy euro, to jest prawie milion, tak? No osiemset tysięcy złotych. A było euro po pięć z hakiem? Było, nie?
Nie wiem.
Był moment chyba, że euro piątkę przekroczyło. Tak jak euro przekraczało piątkę, to to był silnik za milion. I też sześćset koni, nie? Chce pan silnik za milion? Wie pan co? Wezmę dwa. No, a tutaj słuchaj, z takich fajnych rzeczy, to pomijając, że oczywiście wszystko jest fabrycznie nowe, to na przykład słuchaj, tu są takie, o, bo skąd się bierze ta cena siedemdziesiąt tysięcy, nie? Można sobie, no co za gość, cztery tłoki, tak? Jakiś tam pompa oleju i siedemdziesiąt tysięcy, to powiem wam skąd. Tutaj na przykład są śruby, którymi są przykręcone korbowody. Te tu. One się nazywają A R P sześćset dwadzieścia pięć. I zobacz, przyszły w takim pudełeczku, żeby nie było.
Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem śrubek. Nic więcej nie ma, nie? Smar jeszcze jest.
Smar dorzucają.
Smar dorzucają. I słuchaj, te osiem śrubek kosztuje dwa tysiące złotych. Wydajesz dwa koła, czyli dwa słupki takie jak używa Michał z Allegro i masz po prostu osiem zajebiście mocnych śrub do swojego wymarzonego silnika, nie? No i tak, słuchaj, robią się te różne ceny. Tam trochę widać korbowody kute, <laughs> albo w ogóle to też jest ciekawe, bo kiedyś jak ktoś, obym to nie był ja, nie? Ale jak ktoś kiedyś będzie rozbierał ten silnik i na przykład tak będzie średnio zorientowany, to powie, no zobacz co, bo ten korbowód widać, że jest tutaj szlifowany, a ten nie, nie? Na przykład. Widzisz różnicę, czy nie widzisz? Tutaj tak wiesz, to jak dotkniesz palcem, to nawet jest ostre, a to jest takie łagodne.
Kątem bardziej by trzeba.
A poczekaj, bo ten był jeszcze bardziej szlifowany. O, o, zardzewiać nawet zaczął. To jest też jeszcze bardziej szlifowany. I teraz ktoś to będzie rozbierał i powie, a ktoś tu poszlifował korbowody. No i te korbowody się szlifuje, słuchaj, bo też nie są tanie korbowody, tam nie wiem. Z tego co pamiętam, cztery korbowody sześć tysięcy, plus śruby za dwa to osiem, nie? Yy, więc yy, korbowody za sześć tysięcy jak przyjeżdżają i zaczynasz stary ważyć, to nagle się okazują, że różnica w wadze między tymi korbowodami to jest na przykład trzy gramy. I skąd zdjąć trzy gramy z korbowodu, gdzie on się może złamać i tak dalej. No i, i potem tak jest, że trzeba te korbowody trochę szlifować, żeby one równo ważyły. I co ciekawe, w tym zestawie to było tak, że korbowód jeden, bo ważę wszystko osobno, czyli osobno stopy korbowodów i osobno korbowody. I korbowód, słuchaj, jeden z czterech był faktycznie gram cięższy niż pozostałe, tak ładnie zeszło, ale
Jeden był luźniejszy na panewce.
jeden jeszcze też, nowe korbowody. Jeden był, wymagał jakby fabrycznie zacieśnienia, bo był luźniejszy na panewce, a potem duża różnica była w samych stopach korbowodów. Stopa korbowodu, wiesz, to mały element, nie? No weź tego, daj mi dwa gramy, nie? Pociłem się, jak to szlifowałem, jeszcze bardziej będę się pocił, jak to będę odpalał. Tłoki, słuchaj, też są turbo dopasione, ale ich tu powiedzmy nie widać. Z tłokami akurat było nieźle. Tłoki też siódemkę chyba, komplecik, cztery sztuki. Ale z tłokami co się ciekawego stało? Gdzie jest mój zdobywczy pierścień? Go gdzieś?
Nie.
Gdzieś powinien być. O, jest, pa. Tłoki z pierścieniami szły, Manejkowski ustawia gap, mistrz świata, nie? Zawsze robiłem pilniczkiem, a teraz mówię, nie, będę profesjonalny, kupię sobie maszynkę do ustawiania, wiesz, yy, szczeliny na pierścieniu. No wiesz, weekendzik się zrobił, mówię, teraz zaraz tu poskładam, wszystko mam, cyk, sobota rano, święty spokój, dobra, zaczynam pierścieni, szlifuję, no i poskładałem sobie cały weekend.
E, Komplet pierścieni do tego silnika, słuchaj, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Także takie jedno i pierścieniami. No, to z ciekawostek jeszcze byłoby tyle. Mogę coś więcej powiedzieć o tym silniku? <laughs> Nie mogę chyba, bo tu nic więcej nie ma. No wiesz, roz... a, no, no bo tak, bo skąd się musi brać te pięćdziesiąt tysięcy. To jeszcze z takich na przykład ciekawostek, to szpilki głowicy, takie A R P, nie pamiętam, a też chyba dwa i pół tysiąca złotych, nie? Czy więcej, skoro te śrubki kosztowały dwa tysiące. Też są sześć dwa pięć Custom Age, więc też takie mega mocne.
I jeszcze tuleję.
No, jeszcze jakieś... No to, to dużo, to są jeszcze, słuchaj, też na takie śrubki będą przykręcane, o, to jest też zestaw, ten akurat był tani. Nie pamiętam, chyba z tysiaka. <laughs> Jak za darmo, nie?
Także sobie koło zamachowe przykręcić.
I koło zamachowe możesz sobie tym przykręcić. Eee, no, więc potem jakby, wiesz, wydanie, nie wiem, tam sześciu tysięcy na nowy rozrząd z nową pompą, to jest dwa komplety śrubek. Jak ten, jak ktoś ma wierzyć potem, że ten rozrząd, który się składa, wiesz, z tych łańcuchów, kół zębatych, pompa, oleju, to wszystko w ogóle oryginalne, nie? To wiesz, jakby najlepsze, co się dało kupić. I za to wszystko na końcu płacisz sześć tysięcy, myślisz, jak to może być dobre, jak osiem śrubek kosztuje dwa tysiące. To jakby A R P zrobiło taki rozrząd, to by stary kosztował, no dobra, może A R P robi rozrząd do tego silnika Coswortha i dlatego on kosztuje dwieście tysięcy euro, nie? No może tak być, no. No i tyle, no i k***a, siedzę stary i składam ten silnik i składam i kurwa nie cieszę się z tego, bo nie jest mój. A w sumie chciałbym mieć taki silnik. A czy mam w sumie, nie? O. <laughs> Dobra, chciałbym mieć po prostu dwa, nie?
Dawajcie mnie, dawajcie! Nam tu dawać zaraz!
A może nam najwięcej? Wam niczego nie dać! Nam więcej się należy! Ja chcę mieć najwięcej! A właśnie mnie najwięcej! Nam dawać najwięcej!
<laughs> Mam, mam tylko jeden. Tamten też jest całkiem dobrze do... I tamten jest o tyle dobry, że jest już mocno przetestowany, także wiadomo, że działa, nie?
Na tamten byś mógł gwarancję dać.
Na tamten, kurwa stary, tamten to... Uh, mógłbym go nawet pakować do auta drogowego, żeby tam jeździło autostradę, wiesz, w jedną, w drugą. No i teraz, słuchaj, składając ten silnik trochę zgubiłem wenę, bo yy, przyszedł moment w ogóle najnudniejszy, bo to jeszcze składanie tego układu tłokowo-korbowego, wiesz, głowica tam, tu luzy zaworowe, te sprawy, wałki, kurwa, no, kurwa, no.
Pomiary na plastykę.
Pomiary na plastelinę. Chociaż wiesz, nawet jak nie do swojego jakby samochodu robię taki silnik, to to chociaż jest ciekawe. A teraz stary, przykręcać kolektor ssący, pompę wody, to za jest ciekawe, nie? Mega. Ale z silnikiem y, jeszcze też mam ciekawą anegdotę, bo mam tam myjkę ultradźwiękową i myję wszystkie części w tej myjce, myjce ultradźwiękowej i to jest w ogóle zajebiste, bo myjkę ultradźwiękową kupiłem y, taką swoją własną, prywatną, konkretnie pod to, żeby ten silnik poskładać. I tak wiesz, zawsze wiedziałem, że coś takiego istnieje, nigdy nie używałem i, i spoko. Mówię, dobra, kupię, będzie pro. To też kupiłem do tego silnika, tylko to akurat się nie opłacało, bo maszynka, nie wiem, trzysta czy czterysta komplet pierścieni, pff, półtora koła.
I słuchaj, w tej myjce, myjka działa zajebiście. W ogóle słuchaj, na próbę na przykład włożyłem zaciski hamulcowe od Fiesty. No mówię, o zajebiście, rozebrałem, skręciłem, mówię, przegląd hamulcy. Zaciski były, słuchaj, w kolorze takim żółtym jak szafka, nie?
Leżą tu pod stołem.
Ty, wkładam zaciski, ja, ja nic z nimi nie robiłem, ty, wkładam zaciski, wyjmuję, a one, słuchaj, surowe, kur... Zmyła się z nich cała farba. Widać, widać resztki farby, no. Stary, ja, one, ja tego nie dałem do piaskowania, ani nic, nie? To po prostu myjka ultradźwiękowa umyła farbę proszkową. <clears throat> Żaden problem. Także myjka ma naprawdę duży potencjał. E, ale wracając jeszcze do myjki, to, to by chyba opowiadałem o silniku od y, Nissana Patrola, nie? Który tak ładnie zrobiłem i zardzewiał zimą.
No.
To słuchaj, kiedyś, to było już wiele lat temu, y, piętnaście na pewno, nie? Temu, może dwadzieścia, no może dwadzieścia, stary. O tyle to było dawno temu, że nie miałem telefonu, który robił zdjęcia, bo teraz na przykład, jak wiesz, jak składam silnik, tam sobie czasem jakąś fotkę, coś, no i tak, bo wiesz, potem jak ten silnik jest z, z, zmontowany, nie? I mówisz komuś, kto ci to zlecił, poproszę siedemdziesiąt tysięcy, a on mówi, a, a na pewno pan to założył, no nawet nie masz jak tego pokazać, bo jak, nie? E, Dlatego sobie tam czasami robię zdjęcia i, i wtedy jest jak to pokazać, ale wtedy, te piętnaście czy dwadzieścia lat temu, mój telefon to pewnie była Nokia trzydzieści trzy dziesięć, więc ona robiła zdjęcia wielkości znaczka pocztowego i tam, wiesz, cztery kolory były do wyboru pewnie i tych zdjęć nie robiłem. I przyjechał, słuchaj, gość, ja wtedy się specjalizowałem w, w pewnym modelu Nissana i kur... a tutaj to, tamto, słabo mu odpala, to tam, to już sprawdzamy, kompresji nie ma, no motor zajechany, no nie odpala, no bo jak, nie? No i tam diagnoza taka, gość mówi, dobra, to robimy na lalkę, remontujemy. To już był taki czas, że tak w miarę ogarniałem jakby to, co robię, także tych silników wtedy robiłem dużo, to też był, wiesz, jeden model tego silnika, więc jakby miałem obcykane, tam cyk, cyk, to tamto, tutaj wał, wiesz, jakieś tam nominalne zawsze wały zakładałem, co prawda używane, ale nominalne, żeby tam nie iść szlify, wiesz, tłoki tu, wszystko elegancko zrobione. Pamiętam, że wtedy korzystałem z takiej firmy, zresztą dzisiaj bardzo znanej, w Przeźmierowie, w, koło Poznania, firma Topmar, po, polecam i pozdrawiam jednocześnie. I oni mieli, słuchaj, taką myjkę parową, nie? W ogóle zajebista rzecz, tam wiesz, wkładali mi bloki, całe głowice, no tak czyste te elementy stamtąd były. Co to? Marcin Radecki. O, zobacz, to dzwoni. Tak, a mam osobiście prywatny numer telefonu do kolesia, który jest, słuchaj, który ma, jest nie dość, że znanym youtuberem, to jeszcze ma dedykowany model Mazdy M X pięć. Możesz sobie pójść do salonu i kupić sobie Mazdę sygnowaną Radeckim.
I gość do mnie dzwoni sam, czyli mnie zna, nie tylko ja go znam, nie? To dzwoni, dzwoni.
Mazdę, bo się nie sprzedaje.
<laughs> Nie, stary, limitowana wersja, dziesięć sztuk tylko. Ale wiesz, gwarancja, jeszcze gwarancją, bo każdy człowiek jak słyszy, że jest na coś gwarancja, to myśli, kurwa zajebiście, wiesz, dwa lata, sto tysięcy kilometrów, nie? Kia robiła gwarancję na sześć lat, pamiętasz? Na, na osiem, ja nie wiem, ale jakieś akcje. A to jest, stary, gwarancja na rok. Na rok jeżdżenia w rallycrossie, czyli dwieście osiemdziesiąt kilometrów. <laughs> Nie no, żartuję, ale prawie. Słuchaj, anegdota o zbyt dużym perfekcjonizmie. Więc firma Topmar, którą już serdecznie pozdrowiłem i zachęciłem wszystkich do korzystania z tej firmy i w ogóle tam zajebiści ludzie pracują. Jak ja tam z nimi współpracowałem, to było pokolenie temu, czyli jeszcze był pan tata, że tak powiem, szefem. A teraz zdaje się, że pan syn już jest szefem, bo już dawno z nimi nie miałem kontaktu. No i słuchaj, oni mieli taką zajebistą myjkę parową, taką turbosztos i wszystkie części, jakie tam miałem, oni mi tam już umyli, bo u nich też głowice robiłem, to wtedy oni się specjalizowali właściwie tylko w głowicach. I wiesz, wszystko elegancko, nie? No i tam wiesz, przywiozłem, poskładałem ten silniczek elegancko, trochę rutyna, no bo to był jeden z wielu, no ale, ale jakby wiesz, dobrze mi to szło. No i kurde, wiesz, koleś odbiera samochód, pyta się jakie zalecenia, wiesz, świeżo, bo to nie wiem, do, docierać ludzie chcą silniki, nie?
Szybciej, szybciej, człowieku, bo mi łeb pęknie. Ja umrę, zanim wbiję klina.
No nie mogę, kochany panie. Wóz mam niedotarty, to jego pierwszy kurs.
Generalnie się nie dociera, no ale, ale mówię mu, dobra, to mówię, pan co tam, pan przejeździ z dwa tysiące kilometrów, to dobrze jest wymienić olej po prostu wcześniej, że nawet jakieś tam, jakby miało się coś dotrzeć, utrzeć, jakieś opiłki, to żeby to wyleciało. No, mówię, dobra, nie? No wiesz, nie kosztowało to mało, no bo u mnie jakby nigdy nie jest tanio yy, i nie będzie. Yy, I wiesz, gość zabrał samochód i okej. Ja już tak nawet zapomniałem trochę, wiesz, o tym kolesiu. Wtedy miałem taki faktycznie typowo komercyjny ten warsztat, więc tych klientów było dużo z lewej do prawej, z prawej do lewej i tak dalej. I pamiętam, że to jakoś tak była zima jakaś taka, wiesz, tam nie wiem, może... Ja nawet nie pamiętam, czy on do mnie tego nie przywiózł jakoś tak, wiesz, przed świętami, a odbierał w lutym, nie? No i słuchaj, mija ileś czasu i dzwoni do mnie gość, mówi, no proszę pana, mamy problem z tym silnikiem, nie? Mówię, o, mówię, pewnie się coś rozpało, nie? Mówię, to pan przyjeżdża, mówię, to wiadomo, no gwarancja jest, nie? Nie, nie, proszę pana, problem jest taki, że ja wiem, że pan mnie oszukał i pan remontu nie zrobił w tym silniku, nie? Ja, wiesz, jakby mi ktoś prądem po plecach przejechał, mówię, k***a, mówię, ale jak to? No, proszę pana, tak, yy, wiem, sprawdziliśmy tutaj z moim mechanikiem, yy, silnik nie był w ogóle rozkręcany i, i tak dalej, wiesz, i twardo gość ciśnie, nie?
Ja kurwa, wtedy jeszcze miałem włosy, to mi się jeżyły. Mówię, kurwa, wie pan co, mówię, to musiało jakieś nieporozumienia w ogóle dojść. Jak to, sam to robiłem, to chyba wiem, co robiłem, nie? No dobrze, jak pan się z tym nie zgadza, to wezwiemy rzeczoznawcę niezależnego, on tam oceni, czy był remont zrobiony, czy nie. Mówię, no zajebiście, mówię, tylko jak chcecie rozkręcać ten silnik, no to muszę przy tym być. To nie tak, że sobie kręcicie, a potem powiedziesz, bo coś... Dobrze, nie? Gość się zgodził. Tam za ileś czasu się umówiliśmy w jakimś warsztacie, wiesz, pięćdziesiąt kilometrów od domu, ten zapalać. Akurat miałem wtedy fajny taki samochód, więc dobrze mi się dalało. Wjeżdżam do tego warsztatu, no gęsta atmosfera to jeszcze przed bramą była, jeszcze nie zdążyłem windą nacisnąć, a już była gęsta atmosfera. No dobra, no tam wiesz, wchodzę. Warsztat taki, no wiesz, jak to warsztaty dwadzieścia lat temu, nie? Tak nie wyglądało tam dobrze, nie?
Plakat z gołą babą na ścianie.
Chyba, no, no chyba tak, mo, może i był, no bo to faktycznie jakiś miły akcent. No tak poza tym, no to wiesz, trudno, kurwa, oleju na, na ziemi, no w ogóle melina, nie? Znaczy nie, ja nie twierdzę, że melina, na moje po prostu melina, na moje standardy, czy tam na moje oczekiwania, no dobra, nie chcę tutaj wyjść, ale no mi się nie podobało, o, może tak powiem. No i tam wiesz, przychodzę, jeszcze tego rzeczoznawcy nie było, tak wiesz, trochę głupio, bo nie wiadomo, czy tu powiedzieć dzień dobry i podać rękę, czy kurwa co, czy z jakimś kluczem dostanę w łeb, nie, no dobra, jakoś tam, na szczęście szybko przyszedł ten rzeczoznawca i to był taka osoba, wiesz, trochę obiektywna, to chociaż jakoś tak się troszkę zluzowało. No i dobra, to oni twierdzą, że nie urobiony, rzeczoznawca mówi, dobra, tutaj składa, wiesz, sprzęt i tak dalej, protokoły, inne rzeczy. No dobrze, no to rozkładamy silnik, nie? Silnik oczywiście w aucie, auto poznałem, ten silnik tak, wszystkie takie same, no więc i wtedy jeszcze nie znaczyłem silników, teraz też jakby swoje oznaczenia w ogóle, wiesz, zostawiam i tak dalej. No chyba ten, nie? Tak przeszło mi przez myśl, że to jest jakaś taka w ogóle, wiesz, że ktoś sobie wyjął tamten silnik, a włożył jakiś inny i teraz będą mi udowadniać w ogóle, że remont. No ale okej, samochód stary na kanale, tam ci mechanika, tam wiesz, w roli świadka tylko, zaglądam, czy tam nie podmienia nic na gorąco, no ale wiesz, chłopaki tam odkręcają, wiesz, olej, spuścili.
Kto panu tak urządził tę Katarynę?
No wiesz, jak to w dieslu, olej k***ny, nie? Wiadomo. Olej spuścili, miskę odkręcają, no i tam zaczynają od dołu, wiesz, rozkręcać panewki, nie? No to tam, akurat tam było tak, że nie, tutaj by było ciężko, bo jest taki plaster, ale tam po odkręceniu miski był dostęp do panewek, że można było je odkręcić, wiesz, odkręcają jeden mostek, wyjmuje panewkę tam, przeciera, chyba się zaczynają gapić wszyscy na siebie, nie? Mówię, czy to intryga jakaś, czy to jest ten moment, ale tam dają temu rzeczoznawcy, rzeczoznawca tam przegląda, biorę tą panewkę, to patrzę, uff, ta, którą montowałem, nie? Bo tam też miałem jakąś wybraną firmę, jakby panewek jedną, którą montowałem. No patrzę, no k***a, no jeszcze nie, nie dotarta w ogóle. Mówię, co im chodzi w ogóle, nie? Podemontowali, podemontowali, tam poświecili, te tłoki tam, coś tam, góry nie zdejmowali, tylko z dołu. No ten rzeczoznawca to mówi, Nowe, nie? No ten właściciel tak trochę się dziwił tym wszystkim. No i mówię, no dobra, mówię, no to cieszę się, że mamy wyjaśnione, że ten silnik jednak był po remoncie, fajnie. Mówię, no, no ciekawość mnie zżera. No mówię, na jakiej podstawie w ogóle ktoś stwierdził, że ten silnik nie był remontowany? Mówię, nie wiem, kompresji nie trzyma, olej wpi***a, no wiesz, nie wiem, cieknie, ale widzę, że są... Wy, jak? Jak? Wiesz, na jakiej podstawie stwierdzili? Że śruby były zardzewiałe. I stary, to było tak, że... A faktycznie był zardzewiały ten silnik, przyznam, brzydko wyglądał. I to było, stary, tak, że ja ten silnik jak składałem, to on był tak k***iście umyty w tej myjce parowej, że tam grama k***aru i tłuszczu na nim nie było. Złożyłem go tak czysto i pięknie, blok żeliwny, k***a, wiesz, no śrub tam nie cynkowałem wtedy. No teraz jeszcze jak składam takie silniki w ogóle, wiesz, od zera, no to śruby daję do cynku, że to jest świeże. No tam po prostu poskładałem na takie śruby, jak było. I to było, słuchaj, tak bez tłuszczu, że jak on wyjechał na te dwa miesiące jeżdżenia, bo to dwa tysiące kilometrów robił dwa miesiące, zima, sól, po prostu zardzewiało tam wszystko tym nalotem, nie? Mówię, no tak, no. Mówię, bym umył tego bloku, to by był taki opierdolony od tego smaru, by nie zardzewiał, tak? Było wszystko okej. Natomiast gość chyba był przygotowany, bo przyszedł od razu z flaszką przeprosinową, że to jednak... Ale powiem ci, że co się nastresowałem, to się nastresowałem, no bo wiesz, gość na pewniaka dzwoni, że kurwa, silnik nie był po remoncie. Ja sobie myślę, że wiesz, no ja wiem, że remont zrobiłem, no ale różnie bywa, tak? No może ktoś podmienił, zamienił, no chuj, no tam ze dwa tygodnie, bo to mniej więcej tyle trwało, od momentu, kiedy on mi zadzwonił przez telefon i do momentu, kiedy się potem spotkaliśmy, żeby rozebrać ten silnik wspólnie, to minęło z dwa tygodnie. Nie? Mówię, ja pierdolę, po nocach nie śpię, mówię, no kurwa, nie? No, także od tego czasu lepiej nie myć silników, słuchaj, olejem, rdzewieje. Ale tak nawiązując do tej myjki ultradźwiękowej, bo to w sumie stąd się wzięło, ta, ta rdza, którą ci tutaj pokazałem na tym korbowodzie, znaczy rdza, to jest taki rudy, rudy nalocik, to tam może w kamerze wyglądać, że to jest, yy, wiesz co, brudne tam, tylko tłuste, ale to naprawdę jest rudy nalot. No to samo, myłem te wszystkie części w myjce ultradźwiękowej, stary, ułożyłem sobie tutaj elegancko kur... pornofoty, poszedłem tam jakiś pewnie weekend był, wracam po dwóch dniach, patrzę, wszędzie, gdzie palcem dotknięte, stary, to rude wychodzi. Korbowody, kute, tam ma rdzewieć, ja nie wiem, nie, ale nalotem zaszło. Także elegancko włókninką, słuchaj, przetarłem, żeby nie było parę części montuję, no.
D czterdzieści trzeba popsikać.
W D czterdzieści, no nie, wiesz co, nawet, słuchaj, testowałem z tym związane, nie wiem, czy go tutaj mam, ale taki środek jakiś kupiłem, słuchaj.
Nie, nie W D czterdzieści, flakiem, flakiem.
Plakiet, no, plakiet. Plak by działał, tak, tak.
To by było proste, no.
Ale stary, kupiłem jakiś dedykowany środek do zabezpieczania y, surowych elementów, wiesz, żeby nie rdzewiały. Takie smarowidełko niby. I zrobiłem test na takim stół do spawania, mam taki na zewnątrz, który stoi. I tam go, wiesz, elegancko przetarłem, kurwa, dwie puszki kupiłem, nie? Tego mówię na wszelki wypadek. Przetarłem ten stół, mm, tam powiedzmy Nie było na nim rdzy. Z puszkę chyba tego spraya na ten stół, tarłem, mówię, teraz zajebiście będzie stał na dworze, mi nie zardzewieje. W D czterdzieści lepiej działa. Na ten zardzewiał po tygodniu tak samo, także to nie działa. Przynajmniej ten, który ja kupiłem, marki, nie pamiętam jakiej, ale zdaje się, że chyba T X osiemdziesiąt to było, antyreklama. Jeden środek mają dobrą. No, to tyle jeśli chodzi, słuchaj, o anegdoty związane z tym, czy dany silnik był po remoncie, czy nie. Od tego czasu minęło piętnaście czy dwadzieścia lat, mamy telefony z aparatem, więc na bieżąco robię zdjęcia i dodatkowo, słuchaj, oznaczam swoje silniki w widocznym miejscu, tak żeby nie było, że to wiesz, jakieś tam ukryte znaki, chociaż ukryte robię takie tam kropeczki w pewnych miejscach, punktaczkiem, cyk, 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 ale oznaczam swoje silniki, wiesz, moją marką i datą, kiedy je robiłem, więc jak na przykład po trzech latach wraca jakiś silnik, bo jest coś nim do zrobienia, to wiem, czy to mój silnik, czy nie, a, a zaznaczam to w miejscu, gdzie są na bloku, także yy, to jest jakby spoko. No ale co, no tam na głowicy robię znaczek, na tym robię znaczek, także tak mniej więcej potem wiem, co się działo. I to tak powiem ci, że mnie tak kurde nauczyła ta sytuacja właśnie, wiesz? Jak tak sobie przez te dwa tygodnie mieliło mi się to w głowie, mówię, kurwa, mówię, żebym ja jakiś numer seryjny, nie wiem, pisał na tych silnikach, nie wiem, cokolwiek, albo jakieś właśnie własne ukryte znaczniki, żebym ja chociaż wiedział, czy mnie ktoś wy... czy nie, nie? No ale przeszło bokiem. Jedyna sytuacja, słuchaj, jaką w życiu miałem taką yy, podbramkową wręcz, nie? A wyobrażasz sobie na przykład mieć warsztat, gdzie masz, nie wiem, piętnastu pracowników i tam ktoś ci mówi, że zrobił remont, ty jesteś tylko właścicielem, wiesz, ktoś ci przychodzi i mówi, że nie ma remontu. Mówisz, kurwa, może gość robił remontu, pracownik, to jak masz to wiedzieć, nie?